Reżyser Krzysztof Krauze swoje filmy głównie opierał na autentycznych, prawdziwych historiach, często o ludziach, którzy znaleźli się w złym czasie i złym miejscu, ludziach, którzy zostali w jakimś sensie oszukani, skrzywdzeni, zapomnieni przez system, stali się ofiarami często tego dość niesprawiedliwego, brutalnego systemu kapitalistycznego, gdzie często brutalny, silniejszy człowiek, który, że tak powiem, ucieka się do takich metod nielegalnych, ale skutecznych, jest nazywany człowiekiem zaradnym. Natomiast człowiek słaby, człowiek, który kieruje się moralnością, człowiek, który po prostu chce żyć uczciwie, no jest właściwie skazany na porażkę. Tacy są bohaterowie filmów Krzysztofa Krauzego, którego kino mógłbym określić mianem kina interwencyjnego. I tutaj także w przypadku Długu, najbardziej myślę w przypadku Długu, filmu z 1999 roku, to ma właśnie miejsce, gdzie reżyser jawnie właściwie opowiedział się za dwójką młodych biznesmenów, gdzie zarzucano mu na samym początku, że właściwie trochę przeinaczył historię i właściwie nie tak to wyglądało w rzeczywistości. Natomiast historia opowiedziana w tym filmie jest bardzo, jakby to powiedzieć, poruszająca, wstrząsająca i właściwie ten, kto oglądał film Dług po raz pierwszy, no to często po prostu jest to taki film z takich gatunków, że nie można po takim seansie po prostu spać. Nie można po prostu w jakimś sensie wrócić, otrząsnąć się i wrócić do porządku dziennego. Zazwyczaj trzeba czasu, żeby po prostu napięcie po seansie tego filmu po prostu zeszło z człowieka. Jest to film gęsty, jest to film mocny i uważam, że jest to jeden z najlepszych filmów ostatnich 30 lat, polskich filmów. I w ogóle w latach 90. jest to taki w ogóle wyjątek, gdyż w ogóle kino polskie w latach 90. miało taką mocną zapaść, a właściwie Dług był takim, można powiedzieć, powiewem świeżości i właściwie charakteryzował się taką oryginalnością opowiedzianej historii, także oryginalnością i jak na te czasy nowoczesnością ujęć. I do dzisiaj nawet jeśli oglądamy ten film, to widać, że do dzisiaj wygląda ten film w sposób nowoczesny. I użyto tam takich zabiegów, które w kinie polskim lat 90. nie były do tej pory stosowane. Natomiast najbardziej chciałbym skupić się w ogóle na historii i na narracji i na bohaterach i aktorach, którzy wcielili się właśnie w postaci. No przede wszystkim Robert Gonera i Jacek Borcuch, którzy grają tutaj młodych biznesmenów, to znaczy właściwie ludzi, którzy chcieliby założyć biznes, jako że jednemu z nich, czyli postaci granej przez Roberta Gonerę, ma się urodzić dziecko i w dodatku jest w planach budowa domu i te plany już są w takim etapie dość zaawansowanym. Więc biznesmen, jakby to powiedzieć, proponuje swojemu przyjacielowi, aby założyli biznes. Biznes, jak na te czasy, wydaje się dość rozwojowy i dość przyszłościowy, ponieważ ma to być firma sprzedająca skutery. No ale jak to bywa w przypadku biznesmenów czy małych, że tak powiem, rozpoczynających swoją działalność firm, nie ma po prostu pieniędzy na początek działalności, na tak zwany rozruch. I tutaj z pomocą, z rzekomą pomocą przychodzi Gerard. Gerard, czyli przypadkiem spotkany stary znajomy postaci granej przez Jacka Borcucha. Człowiek, który wydaje się sprawdzony, no ponieważ jest starym znajomym, a stary znajomy przecież nie może oszukać, czy nie może człowieka skrzywdzić. Jak się okazuje w kapitalistycznej rzeczywistości, gdzie cel uświęca środki, gdzie nie liczą się, prawda, jakieś moralne skrupuły, jakieś moralne prawa, będziemy mieć tutaj do czynienia z dramatem, z tragedią, ponieważ Gerard wymyślił, że właściwie ci dwaj biznesmeni mają wobec niego jakiś dług, wyimaginowany dług, podczas gdy w ogóle nie podpisywano żadnych papierów, nie podpisywano żadnych umów. Natomiast zaczyna się od tej pory, jakby to powiedzieć, przeobrażanie Gerarda z, że tak powiem, uśmiechniętego, pomocnego, uprzejmego, eleganckiego, kulturalnego człowieka w bestię, w potwora, W cynika, w człowieka, który nie tyle fizycznie, bo też fizycznie, ale przede wszystkim psychicznie zastrasza głównych bohaterów, też za pomocą takiego swojego przydupasa tak zwanego. Poznaj mojego kolegę od tygodnia na wolności. Tak, to słynne takie zdanie przedstawiające właśnie tego kolegę, który pomagał Gerardowi. I cóż, tutaj film pokazuje obojętność w ogóle, indolencję policji, wymiaru sprawiedliwości, gdzie po prostu bohaterowie zostają sami tak naprawdę, zdani właściwie tylko wyłącznie na siebie. Więc w tej sytuacji będą musieli poradzić sobie właśnie sami na własną, jakby to powiedzieć, na własny rachunek, na swój koszt. I pojawia się tutaj pomysł, aby po prostu rozwiązać to siłowo. Na początku jest koncepcja, aby Gerarda i jego kolegę zastraszyć, natomiast potem to jakoś po prostu się jakby wychodzi spoza kontroli tak naprawdę. Bohaterowie tracą nad tym kontrolę i po prostu kończy się to w sposób tragiczny. Film jest w jakimś sensie takim właściwie dzisiaj można by powiedzieć takim raportem, czy takim właściwie dowodem historycznym niemalże, jak wyglądały tamte czasy pod względem zarabiania pieniędzy, pod względem obrotu pieniądzem, biznesów, że to często, prawda, wiązało się z silnymi ludźmi, z obszernymi ludźmi, z ludźmi, którzy na przykład dzisiaj no jest groźba, że te czasy mogą wrócić niestety. Oby tak nie było, ale miejmy nadzieję, że tutaj to będzie taki, że tak powiem, że to po prostu minie. W każdym razie to nie tylko jest film o metodach tamtych lat, tamtych czasów, ale także wydaje mi się o takim ludzkim przeznaczeniu, czy faktycznie to było przeznaczenie tych dwóch głównych bohaterów, czy tak się miało stać, na ile mieli, że tak powiem, wpływ i decyzyjność na sprawy, które tutaj, że tak powiem, miały miejsce. Czy można było to przerwać w jakiś inny sposób, aniżeli w taki jak na końcu.
No i po prostu też jest to, myślę, film, który jest takim też aktem oskarżycielskim wobec wymiaru sprawiedliwości, wobec policji i tego, że w latach 90. w dużej mierze właśnie policja dogadywała się często z tymi bandytami, gangsterami. Właściwie była to taka wolna właśnie Amerykanka. No tutaj trzeba podkreślić znamienną i ważną rolę tutaj Andrzeja Chyry, który wcielił się prawdopodobnie w najgorszego, no trzeba to powiedzieć, skurwysyna polskiego kina. Nie przypominam sobie gorszej postaci wykreowanej w ogóle przez jakiegokolwiek aktora w polskim kinie. No może Major Gross od Janusza Gajosa też był taki dość, dość zły. Natomiast Andrzej Chyra wydaje się bić tutaj wszystko, co było przed i wszystko, co było po, jeśli chodzi o zło w kinie. No też trzeba pochwalić tutaj głównych właściwie bohaterów, czyli Roberta Gonerę i Jacka Borcucha, którzy jakoś właściwie po tych produkcjach wydaje się, że ta łatka jakaś po prostu przylgnęła do nich i nie byli w stanie się też chyba za bardzo uwolnić od tego właśnie, od tych ról ofiar. Natomiast tutaj trzeba przyznać, że właśnie ten duet był właściwie, no, dobrze zagrali po prostu ludzi postawionych pod ścianą wobec problemu, który wydaje się nie do rozwiązania. Warto też tutaj zwrócić uwagę na to, że akcja tego filmu rozgrywa się w zimie, a więc to też podkreśla taką trochę beznadzieję też tej całej sytuacji. I co tu dużo jeszcze mogę powiedzieć, myślę, że też scena zabójstwa też jest tutaj nakręcona w sposób dość naturalistyczny i taki bez właśnie takich jakichś efektów, powiedzmy. No myślę, że to właśnie było zagrane i zrobione w sposób zaaranżowany w sposób taki bardzo dotkliwy dla oglądającego. I to, co się dzieje później, czyli ta gorączka bohatera granego przez Roberta Gonerę, też myślę, że odczuwamy tą właśnie tą gorączkę, ten stan jakiegoś taki maniakalno-depresyjny, w jakim się znalazł Robert Gonera po tym, co zrobił. Natomiast polecam bardzo film Dług. Poniekąd jako przestrogę, poniekąd jako taki dowód tamtych czasów i po prostu też warto obejrzeć ten film ze względu na to, że jest to po prostu dobre polskie kino, którego w latach 90. i później było jak na lekarstwo. Polecam. Krzysztof Krauze, film Dług, Robert Gonera, Jacek Borcuch, Andrzej Chyra, rok 1999. Jeszcze wspomnę o tym, że muzyka do tego filmu została zrobiona przez Michała Urbaniaka i na YouTubie można znaleźć nawet taką suitę właśnie opartą o temat właśnie z tego filmu Dług. Bardzo charakterystyczna muzyka, przejmująca i także taka jazzowa, powiedzmy, więc też warto sobie tą muzykę posłuchać. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i polecam się na przyszłość. Zapraszam na następne odcinki. Wszystkiego dobrego dla siebie życzę i <laughs> dla Was przede wszystkim. Do widzenia.